Oła. Jezus. Witajcie widzowie w kolejnej grze, którą pokazuję właśnie. Jest to The Settlers, Dziedzictwo Królów. Moja ulubiona gra, wręcz mówiąc. Pierwsza gra, odkąd miałem komputer. No cóż, Settlers to jest moja ulubiona seria. Opowiada o... No, ta część opowiada o jednej grupce przyjaciół, bohaterów, którzy próbują pokonać tyrana. Ale ja nie będę robił kampanii, tylko po prostu jak w zapowiedzi w kanale jest, to jest gameplay. Może zrobię kampanię, nie wiem. Napiszcie mi, jak będziecie chcieli, żebym zrobił kampanię, to zrobię z chęcią kampanię, bo kampania jest świetna, bardzo mi się podoba. I z całych Settlersów ta część mi się najbardziej podoba oraz misja dodatkowa oczywiście, nie? Dobra, ja tutaj widzę, że mi ucina trochę ekranu, więc ja zaraz do was wrócę, jak sobie ustawię wszystko. No, na razie. Dobra, jestem z powrotem. Tak jakoś nie ustawiłem za pięknie, ale to ma być takie ciche zagrajmy, więc nie wiem, co tu wybrać za mapę. Jakąś taką spokojną, żeby... <clears throat> Bardzo lubię misję Lodowaty Fiord. No jest bardzo fajna. Ma ciekawy wątek. Może to zagramy. Moja ulubiona. Chciałem wybrać pomiędzy Dartmoor albo Cichy Zakątek. Ale Lodowaty Fiord, no w sumie. No dobra, Lodowaty Fiord. Przekonaliście mnie. Ma ciekawą fabułę. Misja. No, nie... Dobra. Czekam chwilę, żeby udało się wam przeczytać, co jest napisane. No i cele misji. Graj wedle własnego uznania, upewnij się tylko, że nie stracisz własnego zamku. Okej, to teraz tak. Tylko 500 dolarów. Dobra, ja się wybiorę tymi bohaterami do tego.
Sure.
Stop.
If you think that's right.
Tego tam pana.
Chwila, może trochę ściszę to, bo... Główna, efekty dźwiękowe, muzyka, dobra. Tyle będzie, bo i tak cienko słychać. To sprawdzimy to.
As you demand.
Dobra. No to co, na początek to standardowo szkołę trzeba zbudować.
No problem.
Może jakąś kopalnię. Przy drodze tutaj sobie strzelimy, tak?
Yes, yes.
Mniej więcej, bo... Tekstu 8. Nie wiem. Te odcinki będą trwały gdzieś tak po 30 minut. I zawsze będą tylko raz w tygodniu. Czyli na weekend.
As you wish.
Nie wiem jeszcze, jak to nazwę. Może będę wam czytał. No to ten dyplomata mówi: witaj. Jestem konsul Bayer. Do moich obowiązków należy rozsądzenie sporów i dyplomacja. Być może mogę ci jakoś pomóc. Na wschodzie, na drugim brzegu fiordu, znajduje się miasto Estwich, jakoś tak się czyta. Zamieszkuje je wojowniczy lud, ale być może staną po twojej stronie. Tylko wtedy, gdy z nimi porozmawiam. Gdy zawiążesz już sojusz Estwich, jego mieszkańcy na pewno pomogą ci w walce z północnym zamkiem. Za niewielką opłatą poprowadzę za ciebie negocjacje.
All of your residences are full, but there are still some homeless settlers.
To teraz klikamy handel, no i on potrzebuje tysiaka, no mamy <clears throat> na razie połowę.
All of your farms are occupied, but some settlers don't have anything to eat.
Już zamknąłem się. Dobra.
Yes.
To może wróćmy. Wróćmy już nimi.
Sure.
Już zbudowaliście pięknie. I teraz gospodarstwo jakieś sobie strzelimy.
Yes.
A tutaj jak wygląda stan surowców?
Yes.
Trochę mało. Teraz sobie budownictwo włączę. A ty wysadzisz mi tutaj
That could get a little loud.
to.
A farmer begins to provide your settlers with food.
Dobra, dzięki.
You do not have enough residences, Your Highness. All of your farms are occupied, but some settlers don't have anything to eat.
Ściszę trochę tego debila, bo mnie denerwuje. O, dobra. Tutaj jeszcze może zrobimy chatkę.
Sure.
Jedną.
Good, good, very well.
Wam gospodarstwo na razie nie dam.
Yes. Sure.
Zbierajcie drewno. A na tartak mi wystarczy. Drewno mam za mało. No to ci zaraz zrobię.
The day for clearing bills. Taxes and wages are paid.
I did as you desired.
There aren't enough beds in your realm.
Już.
If I had to.
Gościa. Potrzebuję 200 na tartak. Gdy szybciej nam drewno będzie wzrastać. 20, znaczy 10. Kurde, no wracać do szkoły, bo tutaj. Wróćmy. A, jeśli chodzi tak trochę tutaj o grę. No to zacznijmy od zamku. To jest nasza główna siedziba. Jeśli to stracimy, koniec gry. O, trochę mi przycięło mapy. Nieładnie. Nieładnie, że mi przycięło. Tutaj muszę to zmienić. Dobra, ale to sobie jakoś poradzimy.
Research finished.
Co? Świetnie. Dobra, stop. Zbudujcie mi tartak, proszę. Tutaj sobie strzelę.
Yes.
Wracając, tutaj, no mówiłem, główny zamek, możemy go stracić, bo koniec gry. Tutaj możemy rekrutować jedynie poddanych, czyli takich chłopków. Oni wykonują za nas pracę, czyli tam budują budynki, oczywiście, no jak standardowa i surowce. Ścinają drzewa, no i zbierają surowce, takie jak na przykład takie kubki na mapie można znaleźć. Są, nie wiem, wszystkie takie kubki, ile jest surowców, takich na przykład 5 takich jest rodzajów surowców. To na przykład jest żelazo.
I am done here.
Tutaj gdzieś widziałem kamień, no proszę, właśnie
Can I finish for today?
A sawmiller begins work.
kamień. Tutaj gdzieś była glina. Siarki tu chyba na razie nie, a nie, tu jest siarka.
There aren't enough beds in your realm. The day for clearing bills.
I tu jest siarka.
Taxes and wages are paid.
No a drewno to oczywiście drzewa, nie? Bo nie ma tak.
There isn't sufficient food.
Dobra, wy tu chodzicie. Dobra, jest z powrotem. No, udało mi się zrobić cały ekran, ale grafika może nie jest oszałamiająca. No ale ta gra w końcu stara jest. Proszę tam grafika. To gra i tak ma do grafikę. To i tak jest świetna. To już się buduje, się prawie zbudowało. Przydałoby się jakąś chatę zrobić. A nie, gospodarstwo.
Ready, master.
Gospodarstwo, więcej drewna potrzebuje.
Certainly.
Some of your settlers do not have a place to sleep. All of your farms are occupied, but some settlers don't have anything to eat.
Mało gliny mam. I teraz będzie więcej.
Isn't it wonderful here?
It's raining. Payday.
Och, alchemita sobie brakuje. No, dobra. Chyba nie już. Szybciej się nie da.
Immediately. No problem.
Jeszcze mięso podam. No dobra, czego nam jeszcze brakuje? Ale możecie sobie tutaj zrobić ognisko, możecie tam zapieprzyć na górę. O Jezus Maria. Dobra, zabieram tą chatę tutaj.
Can I have to?
Się cieszcie. Jakbym tą serię nazwał, tak gameplay napisać, a to tak pospolicie. To ma być raz w tygodniu. O, wiem. Wieczory z Settlersami, albo Settlers. Wieczory z Settlers. Chyba jakoś tak będzie. Nie wiem, jeszcze zobaczymy.
Complete.
Kurna, nie mieli ci.
You do not have enough residences, Your Highness.
No nie oni mieli być tutaj, kurde, Jerzy.
Your scholars.
That's good to live here.
Tu góra... Kuźwa, no. Co za... Mnie to czasami denerwuje.
All right.
Proszę.
I'm hungry, but all farms are occupied.
Tylko dwóch... Jeden górnik, no fajnie.
Your workers are paying their taxes.
Teraz drewno mamy mało, fajnie. Więcej drewna, więcej. Ile w ogóle kosi? Okej, jeszcze. Jeszcze skosić trochę.
Yes.
A nie, już. No jeszcze. Jeszcze, czekaj, czekajcie, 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 czekajcie.
Certainly. Immediately.
Będziecie mogli chatę zbudować.
Summer is returning.
Buduję wam tutaj chatę.
You need more wood. You have to fell more trees first.
With pleasure.
Tu macie chatę.
Ready, Master.
You do not have enough residences, Your Highness.
Sure. Yes.
Skocz tam na dół jeszcze.
If I have to.
Porą drewno. O, już się zaczynają przynosić do mnie.
Your workers are paying their taxes.
Dobra, przynosi się. Przydałoby się gospodarstw więcej. To planuję jeszcze w tym odcinku drugą kopalnię zbudować. I dopiero walnąć gospodarstwo jedno. O, drewno, o, świetnie.
Why, certainly.
One of your allies is in trouble. Enemies are attacking him.
O, mamy jakąś zadymę już. No, a kawaleria nie ma szans. Głupota. Głupota komputera to się nazywa. Stracił kapitana. Koniec. Chociaż... No, on też wielu stracił. Jednego. No, jednego żołnierza, no, dwóch żołnierzy stracił. To zawsze można sobie odrobić.
You need more wood.